Przepraszam bardzo, nie mogę nie podejść, nie skomplementować opalenizny.
Jezu, a ja wiem, ja pana znam!
Jak długo, bo z daleka...
Pierdolę, ja lajkuję te wszystkie Facebook.
Bardzo dobrze. Mam jedno pytanie do pani. Czy na przystanku nie jest nudno?
Nie.
Ile pan miał lat, jak pan pierwszy raz poszedł na siłownię? Pierwszy raz, ale tak pierwszy nawet takie jakieś...
Pierwszy?
Tak.
Nie wiem. Kurczę, nie pamiętam.
Oj, 15.
15, 17, tak.
Świetnie pani wygląda, nie mogłem nie podejść.
Dziękuję.
Jak to się nazywa to białe?
Wdzianko.
Wdzianko.
<laughs>
Profesjonal, jak pani przyszła do sklepu, poproszę jakieś wdzianko.
Tak, tak jest.
I to pani zaproponowali. Czy bardzo jest irytujące, jak podchodzą faceci do ciebie albo się patrzą? Nawet z kamerą i z mikrofonem. Jak bardzo? Z 0 do 10.
Nie, nie rusza mnie to.
Ale czy nie jest panu za ciepło? W kamizelce zapiętej.
Dobry.
Dobrze jest. Na pewno? Nie za gorąco. Wszystkie... Nie chcecie nic słowa, ani ty też nie.
Nie, nie.
Idealne lato takie.
Życzyć tylko miłego dnia.
To tak jak tobie. Wszystkiego dobrego. Hej kochani, cześć. Lato już się zaczęło, wakacje też już praktycznie rozpoczęte i z tego właśnie względu nie możemy dłużej zajmować się rzeczami, które nie są ważne i zająć się rzeczami najwyższej możliwej wagi, czyli na przykład jak spędzić wakacje, czy patrzą się na ciebie faceci i dlaczego patrzą się tak często oraz co jadłeś dziś na kolację. Zapraszam na kolejną serię rozmów z Polakami. Ale przyzwyczaiłaś się, naprawdę?
Tak.
No dobra, ale jakby coś zniknęło nagle, to czy jakby, że się faceci patrzą, no mówmy się, jesteś taka, że się na ciebie zwraca uwagę.
Co? No, no.
Czy by cię to wkurzało, czy byś nie zauważała?
Nie.
No bak, nie, naprawdę?
No nie, dlaczego?
Naprawdę? No dobra, to bardzo dobrze nareszcie się spotkaliśmy twarzą w
No nie.
Tak.
twarz. Bo z daleka myślałem, że ktoś bardziej z południa.
Tak, z Oruni.
Myślałem, że nie znam... Z Oruni, no to południe.
Z Orunia Południe.
Piękna sprawa. Jak długo taka opalenizna? Bo jest naprawdę taka bardzo...
20 lat. Tyle, ile mam.
Bez przerwy? 20 lat. Czyli od urodzenia.
Tyle, ile mam.
Już mama w łonie tam się wystawiała.
Od urodzenia. Tak, tak, tak.
No dobra, pan, no nie tam wiadomo jak pan wygląda, pan wie. Czy był jakiś najdłuższą przerwę, jak pan nie był na siłowni?
No pół roku.
Pół roku. A czemu tak było?
Jakaś przerwa taka była, życiowa.
Przerwa pół roku.
Przerwa życiowa.
Pół roku przerwa życiowa, odetchnął pan.
A tak 20 parę lat ćwiczę.
Bez przerwy minus pół roku. Znaczy tam jakieś...
Tak. No wiadomo, dłuższej przerwy jak pół roku nie było.
jakieś... No dobra. A co można robić na przystanku?
No, wyczekać na autobus grzecznie, ale tramwaj, bo
Na tramwaj trzeba czekać.
No i to nie nudzi pani?
tu tramwaj jest. Nie, no jak trzeba czekać, no to nie nudzi.
To pani czeka.
No to czekam.
A pani to nie nudzi? Bo ja tak wie pani, jakbym za długo czekał, to mnie nudzi, no.
No nie, no to jak...
Wtedy skaczę, wejdę, coś bawię się telefonem, pani się nie bawią.
Nie, nie.
To jak?
Ja jak telefon nie biorę do ręki.
No właśnie. I co? I się pani nie nudzi?
Nawet nie, nie nudzi mi.
Naprawdę? To co? Czy...
Nie goliła włosów.
I to dlatego?
Tak myślę.
I przez włosy by się dostało więcej...
Tak, tak.
Aha, no to jest logiczne. No dobra, czy dzieci jakieś są w posiadaniu?
Logiczne. Są.
Czy dzieci też są takie opalone?
Nie.
A czy golisz włosy? To może...
Golisz!
A, czyli naprawdę to chyba Czy takie wdzianko jest odpowiednie na tą temperaturę?
<laughs> To jest to, mówię! Naprawdę, to działa.
Bo...
Nie, jest mi za ciepło, ale jak wychodziłam z domu, to się tak chmurzyło, że obawiałam się, że będzie chłodniej.
No właśnie. No właśnie. Czyli no dobra, czyli na poranne takie wdzianko się przyda godziny?
Na poranne, tak, jak najbardziej.
Czyli to nie jest letnie wdzianko?
Nie, <laughs> to jest takie wiosenne.
No, Wiosenne, no, czyli się pani jest zadowolona z takiego wdzianka?
Jestem, pewnie, że tak.
Rewelacja. Sonda. Obydwoje jesteście ładni. Czy jesteście parą?
Jesteśmy.
Dobra, pytanie. Na kogo bardziej? Czy na ciebie się patrzą dziewczyny, czy na ciebie faceci? Rozumiecie co?
Rozumiem. Ja nie wiem w sumie.
Czy nie
Na mnie.
Nie, <laughs> Chyba,
Podobnie. No dobra, a jesteś jak na przykład, czy jesteś zazdrosny, jak się na nią patrzą?
Nie, bardziej czuję, że...
Że fajnie, że ją masz.
No, że fajnie, że ją mam.
Dobra, sorry, że tak o tobie mówię, że ty. No dobra, a u ciebie jak to wygląda? Czy jest...
Tak samo chyba.
I na ciebie się patrzą, W sensie oglądają ludzie z...
Wydaje mi się. Mogą tylko popatrzeć.
No, czy pan jest zrelaksowany?
Tak.
To właśnie widzę na koszulce.
No.
Jak to się robi?
Normalnie. Po prostu, tak po prostu.
Normalnie. Czy pan się czymś denerwuje?
Nie.
Nic. Nic w ogóle niczym?
Niczym.
Nie mogłem nie podejść, świetnie wyglądacie.
Dziękuję.
Czy ściągacie na siebie wzrok facetów? Jak myślisz?
Chyba nie.
Nic?
Nie.
W ogóle? Mój ściągnęłaś.
Dziękuję.
Czyli tylko jeden mój.
Tak.
No dobra, a poza tym nic? Nie czujesz tego? A jak u ciebie?
Nie wiem, chyba też nie.
Chyba też nie, coś ściemniacie. Skomplementuję pani również fryzura, bo mi się bardzo podoba.
Ale
Taki, ale taki nieład, ale mi się bardzo podoba, wygląda dobrze. Jak pani, no to naprawdę nie jest żółta, mi się naprawdę podoba. Czego można pani życzyć? I to wdzianko, tego pani życzę, wdzianko
Zdrowia, bo to są po chemii włosy.
Ale wygląda, ale pani na szczęśliwie wygląda. No dobra, właśnie, od 0 do 10, od 0 do 10 szczęście pani.
No, właśnie. No na dzisiaj 10, bo raka zwalczyłam.
Kurde, No to rewelacja, ale to jakaś świeża sprawa?
No. No tak.
No to gratulacja.
No widzi pan, włosy,
To może pani nie jest gorąco przez wdzianko, tylko przez pani ma tyle energii dobrej.
Może,
Tego pani życzę. Czego jeszcze, zdrowia jeszcze życzę pani dużo, świetnie pani wygląda i uśmiechu jeszcze więcej.
No, bardzo.
Bije od pani dobra energia.
<laughs>
Dzięki, miłego dnia. Pozdrawiam.
Tramwaj długo nie czekam, bo tramwaj
No ale 10 minut i co wtedy robicie?
No siedzę, czekam.
Ale to ogląda się ptaki, ja poważnie pytam.
Przyjedzie tramwaj, wsiadamy.
Ptaki pani ogląda, nie wiem, zobaczy pani co na ziemi.
No tutaj nie oglądam, bo tu nic nie ma.
Nie ma ptaków.
No dobra, to tym bardziej nuda.
Nie.
To kawały opowiadacie sobie, panie?
No to coś, jakieś tam to sobie przypomniemy.
Jakieś zagajki są.
No właśnie.
Czyli nudy nie ma.
Nie ma.
To czego można ci życzyć w takim razie?
Szczęścia. Zdrowia.
Zdrowia? A czego bardziej? Zdrowia czy szczęścia?
Zdrowia.
Świetnie wyglądasz, idę do koleżanki. To jest koleżanka druga? Dobra. Zachęcam do skomentowania, polajkowania, oczywiście kliknięcia dzwoneczka i udostępnienia filmu dalej. Dzięki. Przepraszam bardzo, ja kręcę sondę i muszę pani powiedzieć, że świetnie pani wygląda. Świetny kapelusz i w ogóle pięknie pani wygląda. I to w zasadzie to tylko wszystkiego dobrego pani życzę i lecę dalej.
Dobrze.
Dzięki. Miłego dnia.
Dziękuję.
Dziękuję, pozdrawiam.
Pić nie pijemy, także...
Kultura i sztuka.
Tak.
No dobra, tak samo?
Tak samo.
A czemu nie pijesz?
Już przepiłam swoje.
Aha, no dobra. To jest świetnie, bardzo zdrowo. Nie, bardzo zdrowo, bardzo dobra koncepcja. Przepraszam bardzo, szybkie mam pytanie. Ja robię sondę i chciałem zapytać, czy to jest obiad?
Ja was nie rozumiem.
Pani nie rozumie. Czy to obiad jest? Czy kolacja?
Obiad. No dobra, wszystkiego dobrego. A kiełbasy nie było żadnej? Nie, nie było kiełbasy. Dobra, nie smacznego. Wszystkiego dobrego, dziękuję. Jest smaczny.
Kebab?
Tak.
Tak, smaczny jest, dziękuję.
Od 0 do 10?
9,5.
Wysoko. A jaki sos pani wzięła?
Łagodny.
A mięsko?
Drobiowe.
Czy ten dzień jest coraz lepszy? Przez kebab?
Ten dzień jest wspaniały, ale nie przez kebab.
A ogólnie taki jest.
<laughs> Ogólnie jest wspaniały.
A czy kebab jest taką kropką nad morze?
Może być.
Jest. Wszystkiego dobrego, świetnie pani smacznego.
Dziękuję.
Codziennie by pan napieprza, jakby pan miał zły humor, jakby była przerwa taka na przykład 1, 2, z przymusu, że pan nie może. Czy pan był zdenerwowany? Bardzo.
Oczywiście.
Czy jest jakiś cel taki opaleniznowy, czy to już jest finish?
Mało zmarszczek i więcej pieniędzy.
Dobra. To, czy cel opaleniznowy, więcej pieniędzy?
Tak, bo to wszystko jest drogie, to nie są tanie rzeczy.
To nie są tanie rzeczy. Czego można wam życzyć w takim razie?
Miłości.
Miłości? Szukacie?
Tak.
To musi ściągać dużo wzroku facetów może.
Postaram się.
Znaczy nie, to nie jest żądanie, ani wiesz, tylko tak jak szukasz miłości. Czy pan się czuje podporą?
Podporą czego?
Podporą. No tej pani.
Tak, czuję się podporą, tak.
Czuje się pani. No dobra, czyli pan daje podparcie, a pani daje ciepło.
Tak. Nic nie daje.
Wypoczynek.
<laughs> Ciepło wypoczynek.
Wypoczynek. A właśnie, bo gdyby pani nie odpoczywała, to pan by nie wiedział, że pan może odpoczywać.
Tak, oczywiście.
Tak.
A tobie czego? Też miłości?
Pieniędzy.
Zdrówka.
To jest zdrówka.
Tak.
Miłość już tam jest ogarnięta?
Już mam.
No dobra, a pieniądze na którym były miejscu wtedy? Jak miłość na pierwszym?
Na drugim.
Na drugim. No dobra, czyli w pakiecie.
Tak.
Czyli może przyjdzie ktoś z miłość z pieniędzmi.
Może. No oby.
Oby. Czy jest jakiś cel, że pan chce być, nie wiem, chce pan jakoś ważyć, większy być, więcej wycisnąć? Jakiś...
Nie, bardziej dla przyjemności ćwiczę.
No dobra.
Bardziej.
Czego życzyć panu? Tak.
Czego życzyć? Zdrówka.
Do tego panu życzę, świetnie pan wygląda, piąteczka, dzięki, miłego dnia, pozdrawiam.
<laughs> Dziękuję.
Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, ja kręcę sondę, nie mogłem nie podejść, skomplementować tatuaż.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, czy jeszcze jakieś tatuaże nowe, bo ten z tyłu jest taki fajny napis, dobrze widać, jest wyeksponowany.
Dobrze widać.
Czy jeszcze jakieś plany dalsze tatuator?
<laughs> No wie pan co, no już miał być koniec, ale to tak uzależniające, no.
To tak nie da się. Ja też parę mam i jeszcze chyba nie będę kończył.
No ciężko, ciężko skończyć.
A jakieś teraz miejsce specjalne?
Na razie planuję przestać, ale zobaczymy, jak to będzie.
A uda się?
Ciężko. No myślę, że nie.
Pani jest cała popisana.
<laughs>
Tak jak ja. Czy pani smaruje to na lato, żeby nie...
Oczywiście.
Sonda do internetu. Smaruje pani? Ściemnia pani. Nie, naprawdę pani smaruje? Niech pani obieca. Na mały paluszek.
Ósemka, no.
Ósemka, to wysoko.
Tak wysoko.
Pani?
No chyba pokryję się z nim. To jest mój braciszek.
Pokryje się pani. Braciszek, ale naprawdę nie jesteście parą, tylko rodzeństwo, tak?
Nie, tak, tak, tak.
Rodzeństwem.
Rewelacja. No to wszystkim rodzeństwom życzę tak na...
No.
Żeby tak byli blisko i tak było dobrze. Wszystkiego dobrego, nie przeszkadza.
Dziękujemy bardzo.
Fajny zegarek.
No.
Naprawdę rewelacja. Wszystkiego dobrego, dzięki, pozdrawiam.
No, jest naprawdę fajny, bo jest cieniutki, wygodny, a nie tak jak teraz on się nosi.
Pani ma fajne okulary. Bardzo fajne. No i elegancki. Takie wielkie busole.
No, no.
Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Gdzie chciałbyś pracować w NASA?
Raczej nie.
Raczej nie. To koszulka czemu?
Tak. Po prostu wybór taki nieświadomy.
Aha, no dobra. A czemu nie w NASA akurat? To daleko?
Za dużo, za daleko.
O, być może tak, tak, jednak odległość, tak, jednak.
Odległość. Czy odległość od miejsca pracy? Bo tutaj chyba nie mają filii.
Tak, tak.
Czy nie jest pan... Tak.
No.
Bardzo, tylko jedno pytanie. Czy panu nie jest za ciepło?
No odrobinkę, no.
Wszyscy w kurtka, bez kurtek, hawajskie, pan zapięta kurtka.
Taka Polska, taki kraj, to nie tak ciepło.
Taki, ale czemu pan się nie rozepnie?
Zaraz się rozepnę, spokojnie, tak, no.
Za chwilę. No dobra, czyli po mojej interwencji pan się rozepnie.
<laughs> Tak, dokładnie.
Dobra, czy jakaś puenta, czemu temu pan się nie rozpina? Jakaś, czy pan nie pomoże, nie mogła pomóc temu panu na przykład?
Nie, nie, on za kwasem, a nie może się dzisiaj rozpiąć.
A, bicepsy ten nie może się, aha, no to dobra, no to wiadomo co chodzi.
Tak, <laughs> dokładnie.
Wszystkiego dobrego, świetnie wyglądacie, dzięki, na razie.
Wszystkiego dobrego.
Szybkie pytanie o smak loda, fioletowy, jaki to smak?
Jagodowy.
To jest jagodowy.
Tak.
Dobry, smaczny?
Bardzo.
Czego życzyć panu? Sonda do internetu. Smacznego loda. A pani...
Idealne lato.
Tak.
Ja i ty, jakieś piękne miejsce i wypoczynek na kocyku.
A jakie to by było?
Jakie by to było?
Ale Polska, czy bardziej na przykład
Nie, nie, bardziej.
Polska.
Majorka?
Polska?
Łeba.
Łeba! To w tą stronę.
No.
No dobra, no to do Łeba, a ty byś gdzieś bardziej tam jakaś Majorka, Kanaryjskie.
Ja bardziej Majorka albo coś, no.
Tego wam życzę, trochę tu, trochę tam. Świetnie wygląda.
Dobra.
Czego życzyć?
Zdrowia przede wszystkim.
I żeby tramwaj był o czasie. Wszystkiego dobrego, świetnie panie wyglądają, świetne fryzury panie macie.
Otóż to. No. Dziękujemy.
Podobne, trochę odcienie inne, ale świetne.
Dziękuję bardzo.
Wszystkiego dobrego, miłego dnia. Czy to są okulary do rozjaśniania?
Do rozjaśniania, do samochodu to są, no.
Aha, no dobrze, czyli pan jaśniej widzi.
No. No w tamtym roku pan mnie tak samo zaczepił tam i pan nagrywał.
I pan miał te okulary? O to samo zapytałem?
No tak, to akurat.
Ale jest.
Tak, tak, to samo.
I co pan powiedział? To samo?
A nie pamiętam już, no wiem, no.
No dobra, czego można życzyć panu?
No.
Czego życzyć panu?
No nic, niczego, zdrowia tylko.
Dużo światła panu życzę, żeby pan nie musiał okularów używać.
No właśnie, no.
I tak to mniej więcej wygląda. Zachęcam do subskrypcji, zostawienia komentarza oraz oczywiście do udostępnienia odcinka dalej. Trzymajcie się, dzięki, cześć. Nie rzeczy. No dobra, ale mi chodzi bardziej o odcień.
Nie.
Czy ten odcień to już jest taki finish?
No jeszcze nie chyba.
Jeszcze nie.
No.
Jeszcze jakieś parę stopni tam.
No tak chciałabym.
Dobra, czy to się da u nas w Polsce zrobić?
Tak.
Na łóżku solaryjnym?
Tak.
No dobra.
I na La Playa de Brzeźno.
Czyli w Brzeźnie. Czyli jak ktoś chce się opalić, najlepiej w Brzeźnie.
Tak. La Playa Brzeźno.
I ostatnie pytanie. Idealne lato, idealne wakacje.
Majorka?
Dobra?
Tam gdzie już byłam, się pochwalę.
Dobra.
<laughs> Tak, to jest piękne miejsce, polecam, ale tam to trzeba mieć forsę, nie?
Czyli 2 miesiące trzeba mieć na Majorce.
Tak, tak. Nie, tam wystarczy tydzień.
Tydzień. I wtedy do Polski Orunia Dolna na przykład.
Tak.
No dobra.
<laughs> Nie, proszę nie bluźnić w pół do górnej.
Aha. Nie, to ty powiedziałaś. W pół do górnej, dobra. To tego życzę. Świetnie wygląda wszystkiego. Ej, to jest pan, pani?
Pan Dziusiu.
Dziusiu jest.
Tak.
A Dziusiu lubi na przykład, co Dziusiu najgłupszego lubi robić? Ale słodki.
Takich ludzi jak pan.
A, takich głupich lubi. No dobra, a na przykład Dziusiu był szkolony, żeby, nie wiem, nie sikać w domu albo coś?
Był szkolony.
Czy od razu wiedział?
O, on jest bardzo mądry chłopak, on od razu wiedział.
Ja widzę, ja po oczach widzę, byśmy się dogadali.
Oczywiście.
Wszystkiego dobrego, Majorki życzę w tym roku.
Bardzo.
Będzie Majorka czy coś?
Dziękuję bardzo. Nie, raczej praca.
Aha, no dobra.
Raczej praca.
Ale po pracy może Majorka.
To tylko playa.
Tą sensacyjną wiadomością wszystkiego dobrego, świetnie wyglądasz, trzymaj się, cześć.
Dziękuję bardzo, pa.
Dziusiu, pozdrowienia dla Dziusia.
Dziusiu.
A nie, ostatnie, obiecuję. Czy Dziusiu ma jakąś miłość?
Dziusiu ma w domu mamę.
Mamę swoją, czyli jest mami synkiem.
Mamę swoją, a tak to jeszcze jest prawiczkiem.
Aha, no dobra.
Szukamy dla niego jakiejś ładnej niuni.
No dobra, ale jak, bo to tak, ja wiem po sobie, jak mama była w okolicy, to z dziewczynami było gorzej. Jak mama poszła, to już mi lepiej zaczęło.
No właśnie. To jeszcze troszkę, to jeszcze troszkę.
Dziusiu, trzymaj się. Wszystkiego dobrego, trzymaj się.
Dzięki bardzo, dzięki.
Cześć, na razie, cześć. Pa.
Pierdyle, zabij.